Witajcie w nowym odcinku na kanale. Rozbieramy to, co wtedy znalezione było. Zaczniemy sobie od kabla. Pokażę Wam, jaki on jest długi. Pauza. Do tego wszystkiego, do całego kabla dodajemy ten kawałek kabla jeszcze. Kabel jest długi taki. Kurde, kamera nie łapie. No. Taki długi. Zaraz mniej więcej podamy, ile tu jest metrów. Z całego tego oto kabla to 100, 4 metry 10 centymetrów powinno być. A więc bardzo dobry strzał, można powiedzieć. Udało się zgarnąć kabel. Patrzcie, jaki on jest gruby w ogóle. No. Obstawiajcie w komentarzach teraz, ile może być gram z niego. Ja tak liczę. Stuwa może będzie jakimś cudem. Tylko bez korowania tego. No, więc ja się zabieram za korowanie go. Pauza. Jednak całego kabla nie koruję. Ta część jest w dobrym stanie. Ta nie. I wcześniej obkorowałem, też nie była. Tam jedna. Tą zostawiam. Z 40 gram tego kabla. Ile tam wyjdzie miedzi, to po prostu dorzucę do wyniku tyle, ile bym obliczył z tego. Tutaj mamy 134. Zaraz tu jakoś się policzy. Czyli to jest 80, 120. To by było 3 razy to mniej więcej. No 3 razy, nawet 3,5 można mówić. Prawie 3,5 raza wynik miedzi z tego kabla. Pauza. Z 40 gram mamy 12. Teraz sobie jakoś to policzę. Powinno wyjść 120 gram. Znaczy, dobra, nieważne, policzę sobie jakoś. Po obliczeniu powinno wyszło mi 42. Zabieram się za skórowanie kabelków jakichś innych. 14 gram jest. Jeszcze dorzucimy 30 i będzie tak, jakbym rozebrał.
Ten oto kabel. Chyba, tak mi się chociaż wydaje. Jak się pomyliłem w jakichś obliczeniach, to napiszcie w komentarzu. Bo szczerze to ja sam do końca nie jestem pewien. 134. Z 40 gram wyszło 12. No czyli 12 razy 3. 30, 36, no i plus pół, bo te 34 tu jest, czyli już niech będzie, że 20 plus połowa, no to 42, no 44 chociaż będzie, bo 30 dodamy zaraz. No, dobra, to do puszeczki dorzucamy sobie. Tutaj na razie bierzemy. Dobra, ja to dorzucam tu. Pięknie i biorę tutaj, miałem gdzieś tutaj miałem kabelek. Taki i go rozbiorę i może będzie 30, więc pauza. Cały ma 73. Bez otuliny pierwszej 38 gram. Tego kabla nie chce mi się szczerze trakorować, więc odkładamy go sobie, ogarnę go kiedyś. A teraz sobie weźmiemy stąd te 30 gram i dołożymy tam. Pauza. No niech będzie już te 32 gramy. Chodziło mi tylko o to, żeby po prostu to było. A tamte kabelki się dokoruje. Tam wiem, żeby nie wyszło te 30 gram z tego, bo było tam 38 z otuliną. Ale dobra, tam. To się najwyżej jeszcze dołoży z tamtej torby. Jakiś kabelków pokoruję i już. No i tutaj już jest, nie wiem, 60 gramów. No. Pauza. Na razie, bo muszę pomyśleć. A, tak, <clears throat> za tego giganta na złomie po 3 zeta. Będziecie mieli dokładne obliczenie tu. 3 złoty 50, 6, 7,50 bym miał. Czy opłaca się go rozebrać? To się później dowiemy. Po rozbiórce oczywiście. No. To chyba będzie w tym filmie na tyle. To będzie pierwsza część. Zrobię jeszcze drugą z rozbiórki tego silnika. I jeszcze tamtych pozostałych resztek po rozbiórce silnika. Więc cześć i do następnego.